Siema, Świstaka pamiętacie? Trochę aluminium. Mamy klienta, 18 rocznik Corsa. Hamulce troszeczkę takie niewydajne. Wiadomo, one zawsze szurają, nie? Ja nie wiem, co ten klient tu chce. Przecież tu się nic nie dzieje. Ma czystą tarczę, ma klocki jeszcze, znaczy no takie coś, co nazywamy klocek, ale to jest takie metalowe. Tu jest po prostu hamowanie metal o metal, oszczędność. Nic nie pyli, najwyżej troszeczkę będzie lżejszy. Po co to wymieniać? Nie, no żarty żartami. Do takich stanów nie doprowadzajmy hamulców. Sprawdzajmy okresowo auta. Okresowo. Co 6 miesięcy czy co roku. Albo co jaki przebieg robicie. Doprowadzać auto do takiego stanu to jest źle. Bezpieczeństwo nie tylko wasze się liczy, ale uczestników ruchu drogowego. Przecież on jakby miał zahamować tak ze setki mil, czyli 160 km, iskierki by poszły? Może, nieważne. Prosto by zahamował? Wątpię. Więc słuchajcie, nie robimy czegoś takiego. Sprawdzajcie swoje auta częściej. Pozdrawiam, cześć.